Ale fajnie, że kot się znalazł.
No super. Ale już trochę odżył się, wczoraj bawił trochę ze mną, wiesz? Bo tak był taki biedny, osowiały, że łapę wziąć okulary.
Maksiu. Maksiu.
O matko.
Maksiu.
A, już pisałeś. Możesz przyjść wcześniej, albo coś.
Maksiu.
Ja zadzwonię w razie czego.
Uuu. Ci.
To wszystko.
Ci. Jest Maksiu. Siemanko wszystkim. No i widzicie, kot się odnalazł. Maksiu cały i zdrowy. Fajnie. Porozwieszaliśmy z tą panią ogłoszenia, ale się okazało, że kot był na klatce na 10. piętrze. Tam jest 10. piętro, ale był troszeczkę jeszcze tam wyżej, bo tam jest jakiś, coś tam jest, ona mówiła, ta pani. I on tam był w środku, w takim jakby, nie wiem, strych, coś takiego. Także fajnie, że się kot odnalazł. Ja to się bardzo cieszę. No bo wtedy, co wam filmik nagrywałem, to tu zerkałem, wiecie, czy tu w śmietniku nie ma go, czy gdzieś tu, bo akurat był otwarty, bo tutaj oni mają śmietniki na ten. Mają takiego chipa, wiecie. I sobie to otwierają. No bo wiecie, ja sam mam kotkę, która ma w przyszłym roku ma 10 lat. I pamiętacie, że nieraz ona uciekła i nie było jej ze 2 dni. I sam się martwiłem. Ale powiem wam taką historię, którą opowiadał nam ten pan z ksero, wiecie. Wtedy, co wam mówiłem o kserowaniu ogłoszeń, to ten pan z ksero, w ogóle tam kręcili, w tym właśnie ksero kręcili film Pitbull Nowe Porządki. Tam była ta scena, bo nawet jest plakat. I ten pan mówił, że kiedyś jego kot został gdzieś tam wywieziony chyba przez kogoś i okazało się, że wrócił do domu po 4 latach. Można? Można. Warto czekać, warto czekać do końca i nie tracić nadziei, jak to się mówi.
A wpadłem na chwilę, bo dostałem informację od tej pani, że kot się znalazł. Że go wczoraj znalazła, bo zostawiłem do niej, znaczy zostawiłem jej mój numer, o to mi chodzi. I zadzwoniła do mnie, fajnie. Maksiu fajny. Biało-czarny. <clears throat> A ja sobie teraz przesłuchuję najnowszą płytę zespołu Farbenlehre, która została wydana 3 marca. Fajna płyta, wam powiem. No tam teksty są takie, wiecie, polityczne, takie, no jak to się mówi, teksty o tym, co się dzieje. Tam jest o tym wirusie, o pandemii. Fajny jest tekst w piosence Kasyno. Polecam wam Farbenlehre Kasyno, fajny tekst. Nie mam jak puścić wam tej piosenki. Chociaż myślę, że kawałek jakbym puścił, ale to słaby ten. Bo ja mam... <clears throat> A to zaraz wam pokażę. Na zdrowie fajny utwór, ale Kasyno jest fajny numer. O! Tylko cicho strasznie jest, wiecie. No to jest taki drugi telefon, znaczy trzeci mój. Posłuchajcie sobie. I tak nie będzie pewnie słychać, więc lepiej sobie posłuchać.
Mikrofony, złowrogie głośniki, eliminowanie prawa do krytyki, ukryte kamery, szybko z worka Jeśli tylko chcą, wiedzą o nas wszystko.
Wyszło.
Świat jest kolorowy, a nie czarno-biały, trochę zagubiony.
No jeśli chcą, wiedzą o nas wszystko. Tak jest. <clears throat> No to są takie zespoły, które właśnie takie właśnie teksty mają w swoich utworach. Takie tematy poruszają, aktualne. Także fajnie, że kot się odnalazł. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy byli na sobotnim koncercie. Powiem wam, że to, co przeczytałem pod wykonaniem Beaty Kozidrak, bo Znacie piosenkę 10 przykazań. To chyba było pod tym wykonaniem. 10 przykazań to jest tam trzeba mocno wejść, wiecie. Tam Beata wchodzi za nim, każą ci iść drogą po szary świt. To tak mocno, wiecie. I ktoś tam napisał komentarz: ja się dziwię, że ludzie płacą za takie wycie Beaty Kozidrak. A ktoś tam odpisał, <clears throat> bo to chodzi o to, że tak, pierwszy komentarz był, ale fenomenalne wykonanie. A ta osoba napisała tak: czy ty masz w ogóle uszy, słyszysz w ogóle? A ta osoba odpisała z kolei mu: a co, ty byś lepiej zaśpiewał, czy coś tam, coś w tym stylu. A on mówi tak: na pewno nie lepiej bym zaśpiewał, ale ja, mówi, że ja za to nie biorę pieniędzy i ja się nie tytułuję jako, wiecie, ten wokalista czy wokalistka, wiecie o co chodzi. No i tam potem dopisał, że ale jak ludzie płacą za takie wycie Beaty i jest na to popyt, są chętni, to i może na moje wycie by się chętni znaleźli. Tak to napisał, więc na moje wycie też są chętni. <clears throat> Sorka, że tak mówię, ale tak jest zimno, się trzęsę trochę, więc tak trochę ciężko mi mówić, bo tak zimno jest. Mam rękawiczki, ale na razie chciałem nagrać, więc jest tak mi zimno, że... Także widzicie, jak jest popyt na wycie Beaty, jak to napisał ten użytkownik, to i jest na moje wycie. Ktoś tam zawsze obejrzy to. A to, że w małym gronie, no a po co więcej? To właśnie jest... Koncerty moje to są właśnie dla ludzi, którzy po prostu lubią te koncerty i wiedzą, na co przychodzą. Wiedzą, czego się spodziewać, co i jak. No ale wydaje mi się, że przy wykonaniu Blanki, bo Blanka wygrała chyba eliminację, czy jak to się nazywa, Eurowizji, no to myślę, że ja się nie mam czego wstydzić, bo ona to robiła publicznie w telewizji.
Słyszeliście jej występ z piosenką solo. Nie mam nic do tego utworu, nie o to chodzi, tylko <clears throat> wydaje mi się, że jakby tak zaśpiewała na Eurowizji, bo mam nadzieję, że wykona to lepiej, no to boję się, że sobie karierę zniszczy tym występem, więc nie wiem, Blanka, czy to dobry pomysł. Zresztą tam już się czepiają, że to jakiś plagiat chyba jest. Nie wiadomo, czy jej nie usuną z Eurowizji, ale to tam wiadomo. To są na razie spekulacje takie. Także tyle. Także pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia. Ja właśnie jadę do domu. Sobie jakiegoś chyba Chińczyka zamówię, bo ta pani akurat sobie mówi, wróciła, bo była po Chińczyka, bo nie chce się jej gotować. I tak mi zapachniało, że bardzo fajny Chińczyk znalazłem na Solcu, chyba Solec 81B, jak się nie mylę. No tam kurczak z orzeszkami, czy tam z orzechami, bo oni tam różnie nazywają. No kurczak z orzeszkami zajebisty. Chwaliłem ten kurczak z orzeszkami z takiego baru azjatyckiego, który mieści się koło mnie. No ale ten przebija go, przebija. Smakowo lepszy był. No ale z Solca to trzeba zamówić, bo mi się nie chce tam jechać, to jest kawałek niestety. A jak mam czekać, aż zamówię i przyjedzie, no to nie wiem, czy ja se gdzieś tu koło siebie nie wezmę na miejscu, w sensie na wynos, ale od razu zapłacę i będę miał od razu. A jeżeli chodzi o kanał Ćwikła z Chrzanem, a bardziej o pokazywanie się w piwnicy, bo o to mi bardziej chodzi, to właśnie na kanale Ćwikła z Chrzanem będę mógł się tylko pojawiać w piwnicy, no bo po prostu mówiłem wam, że mam pewną umowę związaną z kanałem Sebol. Będziemy coś działać i po prostu nie chcą, żeby na razie, żebym był kojarzony z piwnicą. Chociaż ja nie wiem, dziwi mnie to, bo to fajne pomieszczenie, takie fajny klimat. To, że tam jest burdel, no to jest burdel, no bo to jest takie pomieszczenie właśnie, tam się trzyma różne rzeczy, tam hydraulik ma swoje rzeczy. No ale wizerunkowo to nie pasuje, więc tylko na kanale Ćwikła z Chrzanem. Ale nie wiem, czy będę robił koncerty co sobota, czy po prostu raz na jakiś czas w sobotę, no bo już ile można robić koncert z okazji 8 lat, no już było. Był luty, teraz w marcu.
Także wiecie. Także to tyle ode mnie. A ja wam zaraz pokażę w razie czego. A zaraz wam pokażę coś. Że ja... Poczekajcie. I teraz patrzcie, o jakim komentarzu mówiłem. Zobaczcie. 10 przykazań bajm z 20 lutego. Proszę bardzo. O mój Boże, Beatka, fenomenalny Kurde.